Szanowni Państwo, druga część konferencji prasowej. Z nami trener Lecha Poznań, pan Nenad Bjelica oraz pan Jan Trawiński, Szkoła Języków Obcych Enjoy. Trenerze, proszę o komentarz do dzisiejszego meczu.
Also ich glaube, dass wir absolut Spiel verdient gewonnen haben.
Uważam, że absolutnie zasłużenie wygraliśmy dzisiejszy mecz.
Gegen einen Gegner, der sehr gute Offensive hat in dieser Liga.
Graliśmy przeciwko przeciwnikowi, który ma w tej lidze bardzo dobrą ofensywę.
Haben wir sehr wenig zugelassen während 90, 96 Minuten.
W czasie tych 96 minut dopuściliśmy do bardzo niewielu sytuacji pod naszą bramką.
Ich würde sagen, keine einzige Torchance.
Powiedziałbym, że nie daliśmy stworzyć przeciwnikowi ani jednej szansy bramkowej.
Das spricht für unsere Mannschaft, für unsere Arbeit in die Defensive.
To pokazuje, jaką pracę wykonała nasza drużyna w defensywie.
Und bin <clears throat> sehr zufrieden mit wie wir gespielt haben, wie wir gekämpft haben und mit welchen Emotionen haben wir dieses Spiel gespielt.
Jestem zadowolony z tego, w jaki sposób graliśmy, jak walczyliśmy i z jakimi emocjami podeszliśmy do tego meczu.
Natürlich hätten wir auch höher gewinnen können. In den letzten Minuten haben wir viele Chancen gehabt.
Naturalnie mogliśmy wygrać ten mecz jeszcze wyżej. W ostatnich minutach mieliśmy szansę na strzelenie kolejnych bramek.
Aber solche Spiele sind immer auch gefährlich, wenn Gegner eine Standardsituation hat, auch wie mit 9 Spielern kann man immer ein Tor kassieren, aber <clears throat> wir waren sehr brav und wir waren sehr konzentriert, auch in dieser Zeit, aber auch während 90 Minuten.
W takich meczach, nawet gdy zawodnik gra tylko, gdy zespół gra tylko, gdy przeciwnik gra tylko w dziewiątkę, mogą zdarzyć się niebezpieczne sytuacje po stałych fragmentach gry, ale nasza drużyna bardzo dzielnie się spisała przez całe 96 minut i jestem z niej zadowolony.
Will ich ein großes Kompliment machen zu der ganzen Mannschaft,
Chcę pochwalić całą drużynę.
aber will ich auch heute besonders unseren Koch, der für uns heute eine <laughs> unglaubliche Kuchen vorbereitet hat vor dem Spiel, will ich auch begrüßen und bedanken. Ich glaube, diese <laughs> Kuchen hat uns zusätzliche Energie gegeben.
Chcę także pozdrowić i pochwalić naszego kucharza, który dzisiaj przed meczem upiekł dla nas bardzo smaczne ciasto i może to też w jakiś sposób przyczyniło się do postawy naszej drużyny i do zwycięstwa. Dlatego pozdrowienia i podziękowania dla naszego kucharza.
Also es sind immer viele Leute, die für Mannschaft arbeiten und diese Arbeit sieht man nicht. Und das ist heute der Grund, warum ich unsere Koch dieses Spiel schenken will.
Bardzo wielu ludzi przyczynia się do sukcesów naszej drużyny. Nie tylko są to osoby, które widać na co dzień. I właśnie dlatego to zwycięstwo w dzisiejszym spotkaniu chcę właśnie dedykować naszemu kucharzowi.
Und nasz kucharz Artur. Okay, alles.
Oddaję Państwu głos, zapraszam do zadawania pytań.
Maciej Henszel, Przegląd Sportowy, to idąc tym tokiem kucharza, bo on dzisiaj na Facebooku zapowiadał, że przygotowuje nie ciasto, tylko surowe mięso. Tatara szykował dla piłkarzy na to spotkanie, więc pytanie, czy faktycznie też piłkarze wykonali takie danie przed meczem.
Also der Koch hat auf Facebook geschrieben, dass er nicht Kuchen, sondern rohes Fleisch vorbereiten wird. Haben die Fußballer vor dem Spiel sowas auch gegessen?
Nein, heute nicht. Heute haben wir keine rohes Fleisch bekommen. Normalerweise ist das immer am Abend vor dem Spiel, wenn wir kaserniert sind. Aber gestern waren wir nicht kaserniert. Wir haben heute kaserniert.
Dzisiaj tak nie było. Zwykle tatara zawodnicy otrzymują w przeddzień meczu, gdy jesteśmy, że tak powiem, skoszarowani. Dzisiaj takiej sytuacji nie było, nie miała miejsca, dlatego nie było tatara przed meczem.
To był ustalony, tylko z czego wzięła się ta agresja na boisku, ale zanim padną pewnie pytania o te wszystkie kartki, o zdarzenia, to ja zadam tylko jedno pytanie dotyczące zmiany, bo Darko Jevtić stał przy linii bocznej przez dobre 3 minuty i pytanie, czy od początku była decyzja, że Radosław Majewski ma opuścić boisko, bo pytam w kontekście takim, że zdążył Majewski zdobyć gola i dopiero później zostać zmieniony. Czy zmienił pan decyzję po bramce, czy od razu miał wyjść właśnie Majewski?
No, dieser Wechsel war vorbereitet vor dem Tor. Also Darko ist schon gestanden auf der Linie und wir haben diese Wechsel schon vorbereitet und wollten wir eine frische Spieler bringen in diese Position.
Ta zmiana była już przygotowana przed strzeleniem przez Majewskiego bramki, więc tutaj nie było żadnej zmiany decyzji w ostatniej chwili i Majewski miał zejść z boiska, no i udało się jeszcze przed zejściem strzelić bramkę.
Panie trenerze, ja mam pytanie dotyczące właśnie tych emocji, o których tutaj była mowa. Pierwsze pytanie dotyczy tego, czy to, co działo się w dzisiejszym meczu, w meczu na szczycie ligi, myśli Pan, że będzie miało też dalsze konsekwencje, że w meczu z Legią też tak będzie, że w tych wszystkich meczach decydujących o mistrzostwie w tym roku będziemy mieli do czynienia z tak wielkimi emocjami jak dzisiaj?
Emotionen sind Teil von diesem Spiel. Also ich will meine Spieler mit Emotionen auf dem Platz. Ich will nicht die Koffer auf dem Platz zu haben. Also sie müssen Emotionen zeigen, mit Emotionen spielen und sie spielen die ganze Zeit mit sehr vielen Emotionen.
Emocje to jest część naszej gry i ja chcę, żeby nasi zawodnicy grali pełni emocji i dlatego chcę, żeby również w kolejnych meczach te emocje w grze drużyny były.
Emocje machen alles, also mit positiven Emotionen schaffen wir alles, was wir bis jetzt geschafft haben. Und mit solchen Emotionen sollen wir auch weiterarbeiten.
Dzięki pozytywnym emocjom udaje nam się osiągnąć wszystko to, co osiągnęliśmy dotychczas i dlatego Z pozytywnymi emocjami chcemy pracować dalej.
Panie trenerze, pytanie o sytuację, po której został Pan wyrzucony przez sędziego na trybuny. Po pierwsze, czy to się Panu już w karierze kiedyś zdarzyło? Po drugie, czy mógłby Pan z własnej perspektywy opowiedzieć nam to zdarzenie, co się wydarzyło między Panem a Miloszem, a w ogóle co takiego się wydarzyło?
Ob das erste Mal ist, ob das erste Mal.
Ja, ob das erste Mal ist und dann, ob Sie das mit eigenen Worten beschreiben könnten, was eigentlich passiert ist.
Erste Mal. Erste Mal beim Lech.
Pierwszy raz w Lechu to się to zdarzyło.
In Italien, das war Standard.
Tak, to był standard we Włoszech, wszyscy zrozumieli.
Also was ist passiert? Es bleibt ein Spieler am Boden liegen von Lechia und wir schießen Ball weg, dass man ihm helfen kann. Und dann Peszko, so wie er Ball zu uns zurückgegeben hat, das ist für mich unsportliches Verhalten.
No cóż, była sytuacja, gdy zawodnik Lechii leżał na murawie. My wybiliśmy piłkę, jak to się robi w takich sytuacjach. Natomiast gdy później Peszko oddał nam tę piłkę, sposób, w jaki to zrobił, to nie było sportowe zachowanie.
Und Peszko ist ein Spieler, der für diesen Verein gespielt hat und dieser Verein hat ihn bezahlt. Und für diese Fans. Und er muss diese Fans, dieser Verein, diese Umfeld muss er respektieren.
Peszko to zawodnik, który grał dla tego klubu, oczywiście mówimy o Lechu. Ten klub płacił mu, grał dla fanów tego klubu i on musi wykazać szacunek dla tego klubu i dla kibiców.
Das ist das Einzige, was ich zu ihm gesagt habe, nichts anderes.
To jest jedyne, co ja jemu powiedziałem, niczego innego mu nie mówiłem.
Und der Schiedsrichter hat das als zu viel gefunden und hat mich auf die Tribüne geschickt.
Natomiast zdaniem sędziego to było zbyt wiele, no i zostałem odesłany na trybuny.
Weil ich sage, also das ist auf dem Platz passiert und alles, was ist auf dem Platz passiert, soll auf dem Platz auch bleiben. Ich habe nur erklärt, warum meine Reaktion. Ne?
To wszystko zdarzyło się na boisku i uważam, że to, co się zdarzyło na boisku, powinno zostać na boisku, no ale chcę wyjaśnić, dlaczego moja reakcja była taka, a nie inna.
A z Miloszem Krasiciem też Pan jakieś tam wymieniał zdania.
Na, z Miloszem, na, das war nichts mit Miloš Krasic. Mit Miloš wollte mich beruhigen.
To nie chodziło o moją rozmowę z Miloszem. Milosz chciał mnie uspokoić.
Ich habe zu Miloš nur gesagt, dass sein Mitspieler ein unsportliches Verhalten gehabt hat.
Powiedziałem Miloszowi tylko, że jego kolega z drużyny zaprezentował niesportowe zachowanie.
Und er hat zu mir gesagt, ich habe das nicht gesehen. Also der hat diese Aktion von Peszko nicht gesehen. Aber wir haben überhaupt keinen Konflikt gehabt und der wollte mich beruhigen und die ganze Situation beruhigen. Miloš hat null Schuld bei.
Milosz odpowiedział mi na to, że on tej sytuacji nie widział i cała nasza rozmowa Ograniczam się do tego, że Miloš chciał mnie tylko uspokoić w tej sytuacji. Nie było między nami żadnego spięcia.
Proszę.
Jakub Kleczki, Gazeta Granicą, panie trenerze. Czy spodziewał się pan takiego spotkania pełnego prowokacji między zawodnikami? I takie drugie pytanie, czy przed tym spotkaniem pokazywał pan swoim zawodnikom chociażby mecze Lechii, gdzie ciśnienie było wyższe niż w codziennych spotkaniach? Mam tu na myśli chociażby mecz Arka Lechia, gdzie sprowokowany Paixão przez Sobieraja nie wytrzymał i ujrzał czerwoną kartkę.
Also, ob Sie Ihren Spielen solche Spiele, wo die Emotionen so hoch waren, schon gezeigt haben, zum Beispiel bei dem Spiel Lechia gegen Arka, wo Paixão von einem anderen Spieler prowoziert wurde und rote Karte bekam.
Nein, wir haben uns nur konzentriert auf unser Spiel und dass wir auf Top-Niveau sind und wir haben keine Zeit, unseren Spielern solche Spiele zu zeigen. Wir sind konzentriert nur auf unsere Arbeit.
My przed meczem koncentrowaliśmy się na naszej grze. Nie pokazywałem zawodnikom takich meczów jak ten, który pan wspomniał między Lechią i Arką. Cały czas myśleliśmy tylko o tym, jak my zagramy. Nie myśleliśmy o prowokacjach.
Panie trenerze, skoro już omówiliśmy te sprawy związane z emocjami, chciałem pana spytać jeszcze taką kwestię sportową dotyczącą tych zmian, których pan dokonał w składzie. Bo grał pan od początku bez Jevticia, bez Gajosa, bez Kownackiego, czyli trzech piłkarzy, na których ta gra Lecha mocno się opiera, wiele od nich zależy. Skąd taka decyzja, czym pan ją warunkował i czy nie obawiał się pan, że to dosyć mocno zakłóci jednak ten rytm, w którym Lech był od początku tego roku?
Ja, wir wollen, ich habe mehrmals gesagt, dass wir eine sehr gute Kader haben.
Wielokrotnie mówiłem, że mamy bardzo dobrą kadrę.
Und wir haben heute, wie Sie gesagt haben, mit 5 Neuen gespielt, mit Putnocki, mit Wilusz, mit Aziz Tete, mit Makuszewski und mit Robak.
I jak pan powiedział, zagraliśmy dzisiaj z piątką nowych zawodników: Putnocki, Wilusz, Aziz Tetech, Robak i Makuszewski.
Und jetzt ist meine Frage, wer ist von diesen 5 Spielern kein Stammspieler?
I teraz zadam pytanie, który z tych zawodników nie jest zawodnikiem pierwszej jedenastki?
Von diesen 5, 4 haben gespielt in Szczecin. Makuszewski, Wilusz, Putnocki und Tete.
Z tej piątki Makuszewski, Wilusz, Putnocki i Tetech grali w Szczecinie.
Ich will nur jedem Respekt geben und jeder Möglichkeit geben, dass er zeigen kann, wie er wichtig für Mannschaft sein kann.
Chcę Wyrazić szacunek każdemu z zawodników i pokazać każdemu z nich, jak ważni są, moim zdaniem, dla drużyny i dać im okazję, żeby mogli zagrać w pierwszej jedenastce.
Ja, wir haben in diesem Moment 16, 17 Spieler, die Spielpraxis haben, fühlen sie sich gut, haben sie Erfolgserlebnis gehabt und jetzt schon beim nächsten Spiel, wo Kędziora und Bednarek gesperrt sind, werden wir diese Spieler brauchen.
Mamy 16-17 zawodników, którzy są w dobrej formie, mają poczucie odnoszonych sukcesów, dobrze sobie radzą. I w kolejnym meczu, gdzie Kędziora i Bednarek będą pauzowali za kartki, kolejni zawodnicy, którzy dzisiaj nie grali w pierwszej drużynie, będą mieli okazję zagrać od początku meczu.
Dzień dobry, panie trenerze. Bo nie da się ukryć, że ten mecz chyba miał dużo większą, tak się wydaje, intensywność niż poprzednie mecze Lecha. Przed meczem z Lechią mówi pan, że 2 dni wystarczą na taką fizyczną rekuperację. Czy po tym spotkaniu też panu 2 dni wystarczą, czy trochę więcej nie będzie trzeba po takim intensywnym meczu jak dzisiaj?
Also dieses Spiel war intensiver als die anderen und früher haben Sie gesagt, dass um die Mannschaft, um sich zu rekuperieren, brauchen sie ein paar Tage.
2 Tage.
Wird es auch jetzt so sein, nach so einem schwierigen Spiel?
Ja, ist immer, erste 2 Tage ist für die Spieler schwer zu regenerieren, aber nach 48 Stunden sind sie dann körperlich auf gutem Niveau.
No tak, pierwsze 48 godzin to jest trudny okres, żeby się zregenerować, natomiast już po tych pierwszych 48 godzinach przeznaczonych na regenerację wracają do dobrej formy fizycznej.
Wir haben 5 Tage bis zum Spiel gegen Arka, also kein Problem.
A do meczu z Arki mamy 5 dni, a zatem to nie jest żaden problem.
Radosław Kossakowski. Panie trenerze, pan wszedł tu dzisiaj do sali konferencyjnej radosny, uśmiechnięty, wiadomo, zwycięstwo, ale zawsze był pan pełen napięcia. Czy to, że pan obserwował w drugiej połowie mecz z dalszej odległości, wpłynęło na to, że pan spokojniej przyjmował to spotkanie i dlatego takie żarciki na konferencji? I drugie pytanie, czy właśnie przez to, że gdzieś był pan z daleka, nie denerwował się pan bardziej, obserwując poczynania swojej drużyny, zwłaszcza w końcówce, kiedy grając z przewagą dwóch zawodników mieli pańscy piłkarze sporo szans do tego, żeby podwyższyć ten rezultat, a nie wykorzystali tego?
Nur zweite, erste habe ich verstanden, nur zweite Frage.
Okay, nee, also das war einfach, ob Sie, weil Sie auf der Tribüne sitzen mussten, ob Sie ruhiger oder mit mehr Nerven
Das war erste Frage. Das war erste Frage. Zweite?
gab es nichts mehr.
Okay. Ich habe mehr Nerven gehabt zweite Halbzeit. Also auf die Tribüne fühle mich machtlos, ein bisschen machtlos. Und es ist eine unangenehme Situation. Aber wie ich gesagt habe, ich bin schon gewöhnt. Also in Italien war das ein Standard.
No Bardziej zdenerwowany byłem w drugiej części spotkania. Miałem to poczucie, że jestem bezsilny, nic nie mogę zrobić, ale jak już wcześniej powiedziałem, we Włoszech tego typu sytuacje to jest standard, więc jestem do nich poniekąd przyzwyczajony.
Ale co do drugiego pytania, czy nie denerwował się pan tym, że te poczynania drużyny, gdzie były szanse na to, żeby podwyższyć rezultat i nie wychodziło to, nie zdołaliśmy zrobić.
Also das Zweite, ob Sie sich nicht ärgerten, dass die Mannschaft Chancen hatte und sie nicht verwerten konnte. Ja.
Habe nur nicht gezeigt, dass ich geärgert war. <laughs>
Nie pokazywałem tego tylko po sobie, że się denerwuję.
Panie trenerze, jeszcze chciałem dopytać o tą sytuację z pan na trybunach i tak dalej, to jest dosyć ciekawa sprawa. Czy pan ma, mówi pan, że we Włoszech to się zdarzało często, czy pan ma ze swoim asystentem już jakiś kod do porozumiewania się w takich sytuacjach, przekazywania informacji, sugestii? Czy on wcześniej wie, co ma robić, kiedy pana na ławce nie ma? Jak to wygląda technicznie współpraca między?
Also, es gibt immer einen Weg zu kommunizieren.
Zawsze jest sposób, żeby się porozumiewać.
Aber wir haben schon in der Halbzeitpause Plan A und Plan B gehabt.
Już w przerwie mieliśmy plan A i plan B.
Wenn gut geht, dann Plan A, wenn nicht gut geht, dann Plan B.
Jak wszystko pójdzie dobrze, to będziemy postępować według planu A, jeżeli nie, to mamy plan B.
Und René Pons, der kennt mich schon seit Jahren und der weiß ganz genau, wie ich denke und wir denken gleich. Also da kann er keinen Fehler machen.
René Pons zna już mnie od lat i on wie, jak ja myślę i dlatego nie ma możliwości, żeby popełnił jakiś błąd.
Krzysztof Polowczyk. Ja mam takie pytanie. W końcówce meczu Makuszewski był tam 2-3 razy mocno poturbowany. Czy on w szatni skarżył się na coś, czy raczej będzie gotowy?
Also Makuszewski war ziemlich angegriffen. Am Ende hat er sich in der Kabine geklagt oder wird er fürs nächste Spiel bereit sein?
Ja, der trainiert schon.
Już trenuje.
Sie trainieren schon, jetzt sind sie auf Fahrrad, sitzen sie auf dem Fahrrad, heute machen sie 15, 20 Minuten Fahrrad und so regenerieren sie schneller und für Makuszewski ist kein Problem.
Siedzą już na rowerach, pedałują przez 15 minut. Będzie regeneracja dla Makuszewskiego, to nie jest żaden problem.
Aber der war fertig, weil er sehr viel gelaufen ist und weil er viel geleistet hat.
Był wykończony, bo bardzo dużo biegał, musiał bardzo wiele fizycznie dać z siebie i stąd jego zmęczenie.
Für ihn war auch ein spezielles Spiel.
Dla niego to oczywiście był również bardzo szczególny mecz.
Szanowni Państwo, nie widzę więcej pytań, także dziękujemy.
Do widzenia.
Do zobaczenia, do widzenia.